Przejdźmy do sedna. Super. Najważniejsza jest dla mnie praca. Jestem lekarzem i przesiaduję w szpitalu. Chcę pracowitą żonę. Chciała zabrać nawet meble. Nie chciałeś dać ich matce swojego dziecka? Co moje? Nowa rodzina i stare meble? Przydadzą się. Jestem niezależna. Nigdy nie będę zależna od mężczyzny. Uwielbiam silne dziewczęta. Jestem kobietą. Masz rację. Nigdy nie pytam o zgodę. A ja nie mam czasu żyć cudzym życiem. Mam córkę. Wiem. Chciałeś ją wkurzyć? Nie, ale meble są moje. Czyli chciały się wkurzyć? Nie będę nosić abai. Dobrze. <Szysk> Jestem zaręczona. Ja. Nalejesz mi kawy? To mamy problem.